Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Subnautica. No dobra, zaczynamy granie. Bierzemy baterię, mm, odstawiamy tą. Tak naprawdę tutaj musimy sobie wymienić chyba. No właśnie. Yy, dzisiaj, tak, dzisiaj co tutaj, co? Jak to się stało? <laughs> Panel, panel słoneczny. Yy, dzisiaj sobie zrobimy to. Tak, mam tutaj zebrane materiały i zrobimy sobie ulepszenia do Seamotha, bo mam, właśnie postawiłem tutaj tą konsolę ulepszeń pojazdów, zrobiłem sobie nią i mamy tutaj, możemy nazwać nawet swój Seaglide, Seamoth, więc napiszcie w komentarzach, jak ma się nazywać Seamoth, jaki ma mieć kolor, czy coś takiego. A my tymczasem lecimy, na pewno to, na pewno zrobimy sobie wzmocnienie kadłuba. Na pewno moduł przestrzeni ładunkowej. Tak, to się przyda. Bardzo. O, to też sobie zrobimy. Będziemy mogli głębiej nurkować. To może nie. Ale to. System torpedowy Seamotha. Właśnie, właśnie. I zrobimy sobie torpedy. Okej. Patrzcie, torpedy. Torpeda gazowa. Nawet tanie są te torpedy. Zobaczymy, przetestujemy sobie. Yy, dzisiaj, tak. Pierwsze ulepszenia. Proszę bardzo. Okej, trzysta metrów. No to sto metrów więcej. Okej, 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 okej. Yy, no dobra, może pokolorujemy sobie Seamotha. Yy, na jakiś tam kolor, jeszcze go nie nazywam. O! Może taki jakiś. Yy, o, proszę bardzo. O, proszę bardzo, taki morski. Takie wiecie, skórzane wnętrze. Pasek może być taki. Może być? Chyba tak. Gotowe. Okej. Nawet fajnie wygląda, no. Zobaczymy, jak on tam się... Czekajcie, mamy... Mamy moduł... Nie mamy modułu sprawności, tak? No, nie wiem, z czego się robi to ten jeden schemat. Ale idziemy. Polecimy sobie najpierw tam. Widzicie, już możemy tam zejść. Możemy tam zejść, ale najpierw załadujemy sobie torpedy. Tutaj, patrzcie. O, ej, kiedyś były torpedy od razu. A teraz nie ma. Hm. Dobra. Spoko. Jakieś bardzo dziwne miejsce. W bardzo, bardzo dziwnym miejscu.
O Jezus Maria, co ja przywa-, tutaj jest. Patrzcie, a w tym biomie jest... Co? To skanowaliśmy już?
Passing one hundred meters. Oxygen.
Tak, skanowaliśmy to. Tam jest więcej tego. A tutaj coś? Nie. Lecimy w nieznane. Okej. Wow. Tutaj to jest. Okej. Okej. Wow, wow, co to jest? Co tam pływa?
Passing two hundred meters.
Dobra, wiem, wiem, wiem.
Oxygen efficiency greatly decreased.
Czekajcie, ja mam... A, przeciwpromienny mam, ale tu chyba jest promieniowanie. Chociaż nie wiem. Ocznik. Ocznika już widzieliśmy. Tutaj bardzo fajne schematy mogą być. Jakaś jaskinia wielka, what? Te grzyby, które skanowałem.
The conditions in this cave support a microcosm of unique, possibly predatory life forms.
Co to? Magnetyt. Okej. Super złoto.
Detecting an artificial structure somewhere in the region.
Okej. Ale do tamtego to się chyba nie zbliżamy, chociaż może raz. Y, to mamy. Okej. To też mamy. Oj, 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 oj. Widział mnie.
Integrating new P D A data.
Kurde, co to jest? Ała! Co to jest? Aha, to jest to, dobra. Jezus, to będzie parzyć. Nie chcę. Ściągnij. Oho! Maszyna filtrująca wodę.
Integrating new P D A data.
To jest fajne. To jest fajne bardzo. To się przyda. O Jezus. Ej, straszne są te węże. Bardzo straszne.
Signal location new blueprint acquired.
Okej. Dużo P D A tu są. Tu jest. Jezus, jaka ta baza jest duża.
Integrating new P D A data.
Tam nic nie ma. Coś jest? Podstawowe łóżko podwójne. Łóżko tu jest. Patrzcie. Tu jest łóżko. Okej, jakiś schemat?
New blueprint acquired.
O nie. Nic nowego.
thirty seconds.
Oj, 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 oj.
Integrating new P D A data.
Dobra, spokojnie. Dobra, szybko. Simow. Okej. Jezus, co to jest? Dobra, zostaw. Idź sobie. Mnie tu nie atakuj. Okej. Tu nic nie ma, tu coś jest. Dobra, P D A. Zaraz sobie spokojnie przeczytamy te P D A wszystkie.
Integrating new P D A data.
I to już wszystko. Ła, no nie! Ile to H P zabiera? Mam apteczkę. Dobrze. W razie cze-, w razie czego? Chodź tu. Jezus, jaki ty duży jesteś. Kurde. Krabowąż. Krabowąż. Nie chcę cię. No płynie za mną, ściga mnie, goni, ale nie jest taki szybki.
To już widzieliśmy. Nie jesteś taki szybki, cwaniaku, nie? <laughs> Tu może być dużo fajnych rzeczy. Co to? Źreniczak. Chodź tu. Tam proponowana baza de- jeszcze głębiej? Ile oni mieli tych baz, o co chodzi? Bateria. Okej. Trochę magnetytu by się przydało, na pewno. Jezus, lecimy stąd. Straszne. Tu, tu kurde, co to jest w ogóle? Ale mega jest Subnautica po prostu w tym. Potrafi naprawdę przestraszyć i zaniepokoić, no. To, to w tym to jest mistrzowska. A spróbujemy gościa storpedować, co? Zobaczymy, co, co się stanie. Czekajcie, to jest... Skąd ja przyszedłem? Tu byłem już? Co to jest? Czemu to jest skała? Nie, tu nie byłem. Tu nie byłem. Okej, w dobrą stronę płynę. Jak się pojawi jakiś, to go sobie storpe... O, o, proszę bardzo. Chodź tu. O, światło. Dobra? Nie trafiłem. Chodź tu. Jezus. No nie. Nie trafiłem go. Myślałem, że się naprowadzają. Okej, to jakiś gejzer. Ale naprawdę to wygląda nieźle. Znowu to rozmycie jest jakieś dziwne. A tu coś jest? Czemu tu nic nie ma? Jest tylko takie ten. O co chodzi? Oho! Nie, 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 nie. O! Dobra. Trafiłem go. A to jest taka gazowa, czyli go zatruwa chyba. Okej. No dobra. Dobra, ziomek. Odczep się ode mnie. Daj mi tutaj zebrać magnetyt lewitujący na ścianie. Okej, tu są jakieś gejzery. Patrzcie. Dziwne gejzery. Ała, ała. Ała. O, sufit przywaliłem. Czy coś tu jeszcze jest w ogóle innego, ciekawego? Tego chyba nie możemy zeskanować, co? No nie. W tym biomie jest tutaj mnóstwo tego magnetytu. Naprawdę mnóstwo. Chyba to jest główny biom z magnetytem, z tego co widzę. Wow, są piętra. O, piętra są w tym biomie, patrzcie. Jakieś tutaj jeszcze duże surowce są do wykopania, no.
Ale coś jeszcze tu jest może. Tam coś jest. Ale tych wężów to ja się nie chcę zbliżać. Krabowężów. Czy tam krabowążów. Nie wiem, jak to się odmienia zresztą. Tu jest coś. Jest P D A jakiś. Warto tutaj się...
Signal location uploaded to P D A.
Okej. Lokalizacja sygnału.
Integrating new P D A data.
Jaka lokalizacja sygnału?
Integrating new P D A data.
Nie wiem. Ten już miałem sygnał przecież. Okej. Tu już jest wyjście, patrzcie. Okej. Tam nic nie ma, tam jest koniec. No. No. Dobra. Pozbieramy sobie jeszcze tutaj magnetyty jakieś i słuchajcie, wracamy. Chyba tu nic ciekawego nie ma, ale naprawdę spoko jest ten biom. Przeczytamy sobie P D A przy okazji. O, lit jest nawet, patrzcie. Okej, ten tu się znalazł, znalazł jakimś cudem. Yy, jeszcze tego sobie zbierzemy, bo mało. Jakieś rzadkie tutaj są. A to, to co to jest? Co to jest? To jest jakiś błąd. O Boże, jakiś <laughs> niedoróbka mapy. Czekajcie, tu coś jeszcze, jeszcze, patrzcie. Tego nie widziałem. O, ja dziękuję. Apteczka. No spoko, no dzięki. Aha, i tyle. Serio nic tu nie ma? Tylko apteczka? Takie coś? No panie, no co to ma być? Co to ma być? Diament. O nie, nie. Nie. Zostawić. Kurde, goni mnie. To jest bardzo niebezpiecznie jak na taki łatwo dostępny biom. Znaczy tak naprawdę wszystkie biomy są w miarę łatwo dostępne. Tylko że tutaj akurat taki bliski jest ten biom naszej bazy. Kapsuła siedemnaście. Gdzie my wypłynęliśmy? Byliśmy tu? Kapsuła siedemnaście. Tak, byliśmy tutaj, jest przecież ten. Obok tego wraku wielkiego. Okej, okej, to tu było. Chcieliśmy tu zejść wtedy. No dobra. Karta. Znaleźliśmy tutaj P D A. Mm, właśnie znaleźliśmy. Tam, tam, tam. Tutaj jakiś, jakaś karta. Okej. Aha, tu są jakieś definicje. Zasady transrządów. Co to ma być w ogóle? Nie wiem, o co chodzi. A tu jakieś... Nie jest to ważne. Dziennik oficera medycznego. Nie jest lekarzem. Od wszystkiego są roboty. Aha, czyli tutaj roboty zastąpiły ludzi.
Wszystko system lądowania. Co to jest? Dziennik załogi kapsuły ratunkowej cztery? Dla wszystkich członków załogi Altair. Strefa lądowania jest miejsce o dużej aktywności obcych. A, to tam byliśmy w poprzednim odcinku, słuchajcie. Drapieżniki. Wow. Drapieżniki bardzo agresywne. Żniwiarz. Połknąć kapsułę. Okej. Schematem wabika na obce stworzenia. Zajmuje więcej czasu niż aktywność wabika. Powinno wszystkie czym zajmie się na pokładzie. Aha, no to nieźle. Sobie zrobił wabik. Się dziwił później. Ten świat. Okej. No to ich pierwsza baza w takim razie. Tak? No tak, od pierwszy ten. To pierwsza baza ich, nie? Okej. Opisuję tutaj to. Aj. Ząb Stalkera. No, czyli się rozbili też. Tak jak Aurora. Zestrzelono ich statek i... I musieli tu przetrwać, nie? W taki sposób właśnie, że budowali bazy. Okej, tutaj jakieś dialogi. Tutaj chęć zbudowania głębszej bazy na pięciuset metrach. No to tamta baza chyba, nie? W takim razie dziennik środowiskowy. Okej. Aha, czyli tutaj z bazę zbudowali. Najpierw zeskanowali. No dobra. Fajnie, fajnie. Co jeszcze zrobimy? No tam to na pewno nie polecimy na razie. Yy, nie ma takich... Nie, to jest ten. Tam jest pięćset metrów, właśnie. Tu jest dwieście pięćdziesiąt metrów. Tu byliśmy. Można to sobie odhaczyć, odznaczyć i... że tu byliśmy. Proszę bardzo. Co? Czemu dwa? Sygnał proponowano... Co? Co, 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 co? Jak dwa sygnały? Czekajcie, patrzcie. Tam jest pięćset metrów, tak? Ale o co chodzi? Czemu dwa razy dwieście pięćdziesiąt metrów? Patrzcie. Tu, widzicie? Patrzcie. Gaszę to? Nic. Gaszę to? Nic. <laughs> A zgliczowało się, patrzcie. Dwa sygnały się nakładają. Widzicie? Pogrubione jest wtedy, jak klikam. Ale myk. Dobra, to, to, to mi się jeszcze nie zdarzyło, nie?
Ja, w sumie to ja lubię takie bugi, jakieś glitche i tak dalej. Lubię to. Jakieś, bo są rzadkie po prostu.
Seek fluid intake.
No, Subnautica taka jest niestety trochę, że właśnie ma takie rzeczy. Zawiera jakieś błędy czy coś, jakieś niewidzialne ściany tego typu. Więc nie dziwię się. Są rzadkie czasami i, i, i fajnie je napotkać, o ile nie zakłócają rozgrywki i się przez nie nie ginie.
Welcome aboard, Captain.
No. <laughs> Okej. To fajnie. Okej, zbudujemy sobie, zbudujemy sobie to. Proszę bardzo. Muszę to tylko odhaczyć w sposób... O, proszę bardzo. E, aha. Okej. Okay. To potrzebuję tak, dużo materiałów mam, jak widzicie, więc nie będzie problemu, ale najpierw może odstawimy sobie niektóre rzeczy. I aerożel się robi z, z tego, z galareciaka i z rubinu.
Calorie intake recommended.
Tak, zaraz, zaraz, spokojnie. Aerożel, proszę bardzo. Okej, ale najpierw drzewo bulbowe, które znika czasami.
Vital signs stabilizing.
Znowu znikło. Okej, gdzie by taką maszynę dać? Yy, tutaj można na przykład? Nie, patrzcie, tu, o, tutaj by można było. Ale ten. No właśnie, tutaj. Ej, tutaj nie można, nie wszędzie można, widzę. Z tego co widzę. Może tam na dole jakoś czy coś. Tam mam takie pomieszczenia techniczne w sumie. O, bateria. Tutaj mam takie pomieszczenia techniczne właśnie. Może tu. Yy, nie wiem. Tu nie. Tutaj, o proszę bardzo. A niech będzie, słuchajcie. Może dwie, co? Okej. No i mamy filtrującą wodę. Tutaj się będzie filtrowała woda i sól. Więc y, dwa będziemy mieli tak jakby z tego produkty. To jest bardzo fajne urządzenie. Naprawdę. Przydatne. Aha, i wiecie co? Mm, bo normalnie te galareciaki mają swoją przydatność, nie? Jak się je zbierze. A ten nie miał, jak widzieliście. I zobaczycie zaraz. Patrzcie. Tamten nie miał, a ten jak się zbierze, to ma. Więc tamten jest taki luksusowy, jednego zużyłem niechcący. Tamten jest taki luksusowy i...
Tak jakby, jakby to powiedzieć luksusowy, no bo nie, nie wiem, jeszcze stary system, co nie działało, zepsucie tych wszystkich rzeczy, nie? <laughs> Nie, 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 nie wiem jak to działa, że teraz się nagle tak zrobiło, ale y, może mi się to przydać jakimś cudem. Jasne, że na górze sypialnia ze szklanym dachem, proszę bardzo. O, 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 tu łóżeczko może. Co? Przy oknie? Nie. Tak, o. Dwumiejscowe łoże dla króla. Co się stanie, jak się wyśpię teraz? W dzień? <laughs> Się zrobi noc. Tak? No jasne, że się zrobi noc. No patrzcie. Okej. No dobra. Poziom zmęczenia jest za niski. Jaki poziom zmęczenia? No dobra, zrobimy sobie jeszcze w takim razie. Zrobimy sobie te wszystkie schematy, które potrzebowały właśnie tego magnetytu. Yy, czyli tak, trzy. Tak. Yy, tytan. Tutaj już nie ma, a tutaj? Tutaj też nie ma, patrzcie. Zapasy nam się kończą. Nie no, spoko-, <laughs> spokojnie. Zapasy nam się nie kończą. Yy, dobra, yy, tutaj miedź. Mhm. I tutaj ten chip komputerowy, więc okej, mamy wszystko, czyli możemy sobie zrobić właśnie ten, co bez zasi-, <gasps> Co? Ej, energia mi spadła. O, o.
Emergency power only.
O, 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 o. Niedobrze, niedobrze. Bardzo niedobrze. Szybko. Ja, ja wiem, y, y, zobaczcie, co ja zrobię teraz w takim, y, wypadku. Bo nie mamy paneli właśnie i tutaj. Kurczę, kurczę, kurczę. O, uratowałem, dobra. To nam zabiera dużo.
Power restored. All primary systems online.
O, widzicie, sól się zrobiła. Yy, bez zasilania. No właśnie. Tego zasilania tracimy przez to, póki nie będziemy mieć reaktora jądrowego, którego jeszcze z tego co widzę nie mamy, to będziemy mieć problem. No właśnie. Niedobrze. Yy, paneli jeszcze trochę będę musiał dostawić, bo tutaj nie będę chodził oczywiście cały czas. Zrobimy ten karabin. E, o, wymagał baterii, dobra. Myślałem, że bez baterii wziął. Okej, siemanko, siemanko.
Motivational note. Craig McGill crash-landed in the acid swamps of Boreal nine, fought off arachnid kidney poachers, and hijacked a tame Star War.
Uwaga motywująca. Okej. Super, ale po co?
If he can do all that, you can survive one more day.
Aha, to jest do tego karabinu chyba. No właśnie. Okej. Ohoho! To zamraża, patrzcie. Zamraża. Ale te kule to dalej wystrzeliwuje. Daj. Dobra, a jak przytrzymam całe?
Ohoho! No trochę energii zżera, ale bez przesady, nie? Więc y, dobre to jest. Jak to wszystko tak zamraża, to jest to... On na przykład tego, patrzcie. No i papa. Dosłownie. Nic nam nie może zrobić, a my go możemy pociachać. Patrzcie. Zrobimy tak. Ciekawe, czy uda nam się go zabić. Jest, zabiliśmy go, patrzcie. Ale to było łatwe. Ja dziękuję. A w rybki można? Tak, w tą rybkę można. A, znika, dobra. Okej, patrzcie, i możemy sobie zebrać rybkę. Super to jest. Po prostu to jest genialne. Ja dziękuję. <laughs> No, świetna zabawka, świetna. No dobra, to chyba na tyle w tym odcinku. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, bo to bardzo miło. Jak zostawia... O, tędy też można. Jak mi zostawiacie łapki w górę, subskrybujcie kanał również, bo to mi bardzo pomaga. No i oczywiście dziękuję Wam za oglądanie moich odcinków. Żegnam się z Wami i do następnego odcinka. Cześć!